Witam wszystkich w kolejnym, trzecim odcinku z gry Forza Horizon 5. W ostatnim odcinku dodanych zostało do naszej mapy dość sporo różnych rodzajów aktywności. Ja spróbuję zrobić to, strefę pomiarową. Zobaczymy, jak nam to pójdzie.
Gotta be PR stunts.
Najpierw musimy zapewne dojechać na miejsce 5 km.
Turn left.
I zobaczymy, co to na nas będzie czekało. 4, 7. A w sumie czemu ja mam jechać?
Turn left.
Przecież korweta się nadaje do takich wyścigów przełajowych jak żaden inny samochód. Kaktusy w powietrzu. Może na duże drzewo jakieś nie trafimy.
Recalculating route.
Dobra. Zawsze będzie to szybciej. Aha, tylko moment, ja muszę chyba pojechać tak, żeby ten cel już
You have arrived at your destination.
od razu zaliczyć, nie? Więc będę musiał teraz chyba się rozpędzić, bo jak mniemam, to tu będzie początek, ten zaznaczony na mapie. O, tu jest odcinkowy pomiar prędkości, więc zrobimy tak na próbę, bo nie wiem, jak to ma zadziałać, jak ta mechanika. Dobra, nawracamy się. No nie aż tak. Dobra, zniszczyliśmy trochę sieci trakcyjnej, no ale dobra, lecimy. Czy to działa tak?
Speed zones. Stay on the road and floor it all the way through.
No właśnie, tak mi się wydawało, że to może tak to wyglądać. I tu będzie koniec pewnie, jaki będziemy mieli średni.
How was that?
196.
You'll find all the latest Horizon events on your map.
No troszkę mi brakło.
Go explore. Have fun.
No i dobra, mamy zaliczony jakiś wyścig. Co to jest?
Big prizes on offer every time. Have a wheel spin.
40 tysięcy kredytów, no spoko. No to okej. Co? Jaki lojalnościowy Forza Horizon 4? O czym oni do mnie w ogóle rozmawiają?
Here's where we track your accolades. Everything updates automatically based on what you've achieved here at Horizon Mexico. But right now, all you need to worry about is getting back out there and doing what you do best.
Okej, jakieś nowe auta dostaliśmy, ale za co? Bo nie bardzo rozumiem to, szczerze powiedziawszy. Focusa RS dostaliśmy, tak. Okej. Na razie jeszcze nie ogarniam, co tu się dzieje w ogóle. Kolekcja samochodów.
Hola, amigo. These are all the cars you've ever owned. There are some gaps in your collection, though. You should do something about that.
Aha, i tu będziemy zbierać sobie nasze samochody. No jest tego multum. I to dosłownie. Chyba by mi życia nie wystarczyło, żeby to zebrać wszystko. A mieliśmy jakiegoś McLarena, dobrze ja to widziałem? Coś się dodało? Ty, no jest coś takiego. Ten pojazd można zdobyć w salonie samochodu. Czy chcesz przejść teraz do salonu? No tak, no i co to ma być? Że to mogę kupić, czy co?
Welcome to the auto show. Feel free to browse and let me know if you need anything, yes?
No to mam posiadane, no. I co w związku z tym? Ale skąd ja to mam niby? Aha, to są auta wykonane przez innych. No ale ja tego nie potrzebuję. Po co mi to? A, to kosztuje 1 000 000 kredytów, tak? No to troszeczkę mi jeszcze brakuje. Nie rozumiem tego, jeszcze nie ogarniam. Czyli mam to w garażu, ale... Kup nowe samochody. A gdzie są nasze samochody? Bo nie ogarniam. Mój Horizon, co tutaj w ogóle? Centrum wiadomości. Aktualności. Dobra, no to tu wszystko. Prezenty, podarowany samochód. Otrzymujesz prezent Cupra.
Pagani Zondę, o co tu chodzi w ogóle? No pobieram to, no i się nic nie dzieje za bardzo. No czekajcie, bo to jest jakieś super losowanie. Aha.
3 big spins, 3 big prizes. This is a super wheel spin. Care to test it out?
Nie wiem, co tu się dzieje. Dobra. Nie ogarniam jeszcze. Mamy jakieś dwa losowania. Dobra, zróbmy to po prostu. Rżenie konia? Jeszcze ostatnie losowanie. Słuchajcie, nie wiem, nie ogarniam tego, co tu się dzieje. Samochody. Kolekcja samochodów. No dobra, no i co w związku mam z tym zrobić? Okej. Okej, dobra, czyli po prostu tu mam kolekcję samochodów, które sobie poodkrywam, ale ja i tak je muszę kupić. Dobra, no ma to jakiś sens. Supra. No to dobra, może skoro już mamy jakieś możliwości, to zobaczmy na przykład. To jest Nissan Skyline, Mitsubishi. A takie coś pewnie będzie kosztowało 1 200 000 punktów. Okej. Dobra, sklep. Co tu jest sklep? Pakiety samochodów. Aha, a to jest pewnie do kupienia. Nie, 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 nie interesuje mnie to. Kampania. Dobra. Tego speed trapa mamy zrobionego na 2. Tu jest, co to jest?
Tor crossowy, tu mamy zaliczone, tu jest jakaś nowość. Przełajowy, tu jest znak ostrzegawczy, to co to jest? Ukończ tor szmaragdowy. No zobaczmy to, bo to mamy blisko.
Turn right.
Ja szczerze nie ogarniam tego, co tu się dzieje. Za dużo naraz.
You have arrived at your destination.
No i co? Muszę się tu centralnie zatrzymać, żeby coś zrobić? Weź udział w zawodach, okej. Solo. Deszczowo. No to dobra, niech będzie deszczowo, korwetą. Aha, i co, jednak mogę sobie wybrać samochód? Powoli. Czyli te trzy mogę sobie wybrać, jeżeli dobrze to rozumiem. A te musiałbym sobie kupić. No na przykład, dobra, weźmy takiego Bronco, no ale tego dostaliśmy niby, Focusa. Kurna, chciałem... Czy ja mogłem wybrać każdy z tamtych aut? Nie, nie ogarniam. Nie ogarniam tych. Dobra, jest Meganka RS. Jest nasz Focus. No to dobra, rozpocznij zawody wyścigowe. No, zobaczymy, co to będzie. No dobrze, mamy Get Upa. Praktycznie nikt nas nie wyprzedzi. Mamy trzy okrążenia. Ciekawe, czy to gramy faktycznie z rzeczywistymi zawodnikami, czy to jest jakieś AI-owe. I ścigamy się z botami. A tu nie miało być przez przypadek deszczowo? Co nam Gulf został i Honda. Spróbujemy się oprzeć na kimś? O właśnie, o tak.
Powiem wam szczerze, że za dużo tu się dzieje. Dla mnie ta gra jest trochę chaotyczna. Może przez to jej tak też nie lubię. No, może nie, że nie lubię. Bo ja w ogóle każde wyścigi lubię sobie pograć. Natomiast no nie do końca trafia też do mnie, wiecie, ta mechanika, że ja mogę robić sobie tu co chcę, korwetą jeździć, wiecie, na przełaj. To akurat nie do końca moja bajka. Ale już samym moment wyścigu to jak najbardziej okej. No ciekawe, czym tu będziemy jeszcze mieli okazję się przejechać. Rewelacyjna, czysta jazda. Widzę, że na razie to nam tak na dupce siedzi tylko jeden samochód. Szkoda, że tu nie ma jakiegoś takiego widoku, ile mamy przewagi nad poszczególnymi przeciwnikami. Obstawiam, że to są jednak boty, bo wątpię, żeby tak równo jechali wszyscy, jakby to byli gracze. No gdzie mnie tu? Zamkniemy mu drogę. Bo i tak będzie musiał zjechać do lewej. Nawet nie próbuję szukać, którą kamerą mogę zobaczyć do tyłu, jak daleko jest ode mnie. Podejrzewam, że jakbym z tamtej listy wybrał na przykład korwetę, to by wszyscy jechali autami podobnymi do korwety. Więc to jest w sumie chyba tylko tak zrobione. Jeszcze pięknym driftem zajechaliśmy. Pominięto punkt kontrolny. Aha, czyli muszę przejechać. Jednak muszę jechać. Dobra, tu, stop. Co to jest? Aha, i cofnęło mnie na sam koniec. No dobra, na ostatnim okrążeniu. No trudno, shit happens, trzeba podnosić konsekwencje tego, że się źle pojechało. No ale widzieliście, no byłbym pierwszy, byłbym pierwszy, gdyby nie mój głupi błąd.
Mówi się trudno, żyje się dalej. Na pewno będę chciał to ponowić, bo tutaj spokojnie możemy być na pierwszym miejscu i to bez większego problemu. Natomiast też jesteśmy na pierwszym miejscu, tyle że od końca. No dobra, no nic się nie stało. Na 12. miejscu. Wiecie co, to w sumie zajęło 14 minut, więc 4 minuty, co ja mówię. Więc spróbujemy jeszcze raz to przejechać. Już teraz sobie nie będę bimbał ze skracania. To akurat zrobiłem niespecjalnie, ale no. Wzięty w kleszcze. No nic, nic to. Jesteśmy na którym 8. miejscu z 12. Ale się nie spinamy. Za chwileczkę znajdziemy kogoś do oparcia się przed tym zakrętem. Albo i nie. Akurat trafiłem w lukę. No to może na tym zakręcie, na tym nawrocie niejako się na kimś wesprzemy. Kurna, znowu w lukę. Ale jedno miejsce zyskaliśmy. Jazda w cieniu aerodynamicznym? To jest tu coś takiego? No dobra. Mietki, ale ja to chcę wygrać tym razem. Wow, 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 wow. No dobra, gorzej nie będzie. No 12. miejsce mieliśmy, gorzej niż 12 nie będę. Wyprzedzamy młodszego brata o dwie generacje. Co tam nam zostało? Renówka, Golf i Honda. Dobra. Koniec mietkiej gry. O właśnie. Przyblokowałem stawkę, nic się nie stało. Ty no, to jest w ogóle jakieś są zniszczenia w tym aucie. Niesamowite. Ja myślałem, że tu możemy robić co chcemy i się nic nie dzieje, a tutaj jakieś uszkodzenia następują w wyniku naszych kolizji.
No to dobrze. Dobrze o tym wiedzieć. Ciekawe, czy przez to nam też spadają osiągi samochodu. Suń się. No, co za cap. Ja tu driftem lecę, a on mnie będzie tyrkał. To nie Goat Simulator. Okej, z zapędem na cztery koła, ale idziemy bokiem. Nie ma to tamto. Dobra, teraz już spokojnie, żeby już tego nie zniweczyć. Odwrócimy nasze miejsca z 12, mam nadzieję na pierwsze, że głupiego czegoś nie zrobię, bo to jest z tego co kojarzę chyba ostatnie okrążenie, tak jest to ostatnie okrążenie. No ale dobra, już teraz to już chyba nie zrobię autentycznie nic głupiego. Jeden zakręt został, więc no musiałbym to zmaścić masakrycznie. Nie jest to oczywiście wykluczone, ale no. Dobra, mamy to. Trochę pokiereszowany, ale jednak pierwszy. No i gitara, kontynuuj. Buziak. Oczywiście wygrywamy. Ruszaj z kopyta, wyróżnienia mamy, jakieś punkty doświadczenia. Słuchajcie, ale jesteśmy kozaki. Aha, i teraz Focusem najeździł. A gdzie moja korweta? Kurwa. Dobra, słuchajcie, w tym miejscu się z wami pożegnam i będziemy kontynuowali naszą serię dalej, o ile będzie taka wola. Zobaczę, jakie będą statystyki, jak będą one dobre, tak jak w przypadku pierwszego odcinka, to jak najbardziej takie materiały będą się na kanale pojawiały. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się ciepło, dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Cześć.